Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy się pakować na wyjazd do Krakowa. Pokażę Wam wszystkim, co pakuję do mojego plecaczka. Co pakuję do mojego plecaka na 4 dni. Jeśli Wam się filmik spodoba, dajcie łapkę do góry, subskrybujcie mój kanał i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej filmików, jak się pakuje na jakiś wyjazd. No to zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką pakuję na wyjazd, jest portfel, bo na pewno będę kupywać sobie pamiątki. Następną rzecz, notes, bo sobie tam zapisałam, co na pewno kupię na wyjeździe w Krakowie. Taką torebkę ze zlotu ze Ścinawy. Którą sobie kupiłam w Ścinawie, jak byłam na zlocie. Kocie słuchawki, bo na pewno w podróży będę słuchać muzyki. Jeszcze spakuję telefon, ładowarkę i na wszelki wypadek legitymację szkolną. Jakby hotelarze chcieli zobaczyć mój dokument w hotelu.
I na pewno jakąś wodę jeszcze sobie spakuję. Jeśli Wam się filmik spodoba, dajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!